Cztery nietypowe źródła błonnika, które z pewnością Was zaskoczą. No bo czy słodycze mogą dostarczyć błonnik? Oglądajcie do końca, mam dla Was niespodziankę. Nie. No to zacznijmy od najpopularniejszej imprezowej przekąski i od naszego numeru jeden. Orzeszki ziemne. Aż dziewięć gram błonnika w stu gramach. Więcej niż na przykład bób, groszek zielony czy soczewica. Ale to jeszcze nic, bo numer dwa jest chyba jeszcze ciekawszy. Numer dwa. Popcorn. Prażona kukurydza w stu gramach ma nawet trzynaście gramów błonnika. Aż, bo to znacznie więcej niż brukselka, jarmuż, buraki, a nawet wszystkie rodzaje kaszy. Ale te trzynaście gram to nic w porównaniu z naszym numerem trzy na tej liście, czyli kakao, bo to prawdziwy hit. Tu błonnika znajduje się aż trzydzieści trzy gramy w stu gramach. Taka ilość ma też dwieście kalorii i dwadzieścia jeden gramów białka. I w zasadzie zapewnia dzienne zapotrzebowanie na błonnik. Zaskoczeni? Ja na pewno.